Czołem, kochani widzowie, wita Was Klejnot, a ja jestem na Sycylii w miejscowości Calatafimi Segesta i chciałem Wam pokazać bardzo ciekawe miejsce, gdzie możecie się przy okazji za darmo wykąpać w takich termach naturalnych. Tu jest taka rzeka, ale ona jest bardzo zimna. Akurat wezbrała, bo tam teraz parę dni temu padało na Sycylii. No normalnie tu jest sucho, ale jest dużo fajniejsze miejsce, które Wam chciałem pokazać. Już tam idziemy. Bardzo gorąca woda, 60 stopni. Oczywiście mamy styczeń. Zobaczcie. Fajnie. Bardzo paruje, także nie wiem, czy mnie będzie widać. Tu gdzieś wypływa też. Trochę ciężko jest się tu dostać. Przyjechałem na rowerze. Idę się kąpać, widzowie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was.